Witam Państwa bardzo serdecznie na moim kanale, kanału Ryngraf, w niedzielę o dziewiętnastej i w czwartki o osiemnastej trzydzieści. Zapraszam Was na kolejne programy. W niedzielę zawsze analizujemy jakąś książkę. Tym razem jest to moja rozprawa doktorska. Już trzeci fragment, gdyż sama rozprawa ma cztery rozdziały, które się dzielą każda na taki podrozdział, więc co tydzień będziemy czytać kolejny podrozdział. Ja bardzo się cieszę, że jesteście zainteresowani taką tematyką i również się cieszę, że wspieracie kanał. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim, którzy to czynią. Dziękuję serdecznie tym osobom, które się zdecydowały na to, aby go wspierać jakąś kwotą co miesiąc. Jestem Wam bardzo, bardzo wdzięczna. Po ostatnim programie pojawiły się pytania, głównie pani Edyta miała kilka pytań, jeśli chodzi o Teilharda de Chardin. Pierwsze pytanie, co to znaczy zwiększanie bytu? Ja teraz nawet nie pamiętam, w jakim kontekście to padło i to zapewne jest związane z koncepcją Teilharda. A drugie pytanie dotyczyło wolnej woli u człowieka, nie tylko u człowieka. Czy dla niego może istnieć człowiek bez wolnej woli? Czy dla Teilharda sam świat również miałby wolną wolę i kto dla niego byłby przyczyną tej wolnej woli? Bóg czy świat? Chyba że to dla niego tożsame. To są bardzo dobre pytania i ja myślę, że nie będę po prostu na razie na nie mm, dokładnie odpowiadać, tylko mam nadzieję, że analiza tutaj tych kolejnych fragmentów pozwoli automatycznie nam pewne rzeczy zrozumieć i chcę powiedzieć, że styl pisania Teilharda de Chardin jest tak zawiły, być może specjalnie w ten sposób pisał, gdyż jeśli sięgniemy do jego pamiętników, do jego prywatnych zapisków, to tam już dokładniej możemy stwierdzić, jak możemy go zaklasyfikować. Natomiast w tych pismach, które starał się, aby zostały wydane za aprobatą Kościoła, co się nie udawało, gdyż większość tych tekstów była zakazanych, po prostu zakazywano mu druku, wydawane one były nielegalnie. Nielegalnie to znaczy gdzieś tam jako kserokopie krążyły w seminariach mimo oficjalnego zakazu władz kościelnych. Tam on pisał takim stylem niejasnym. Podczas seminarium, w którym brałam udział z profesorem Karasem na Uniwersytecie Jagiellońskim, gdy go analizowaliśmy, no to staraliśmy, czytając taki tekst Środowisko Boże, stwierdzić, czy dane zdanie jest katolickie, czy też nie. Czasami były tu duże problemy i dopóki nie podjęłam się zestawienia go z jakimś tomistą, takim jak właśnie Garrigou-Lagrange, gdyż tutaj jeszcze warto zaznaczyć, że to nie tylko tomista, ale taki właśnie tomista, który nie zgadzał się na łączenie świętego Tomasza z tymi współczesnymi nurtami, to wtedy dopiero zrozumiałam, na czym polega i ten tomizm Garrigou-Lagrange'a, i ta filozofia Teilharda de Chardin, i zobaczymy, że prawie we wszystkim są oni różni. Ostatnio to, co powiedzieliśmy, taka, taki najważniejszy wniosek z tego, co ostatnio, że u Teilharda fizyka jest tym, czego wyniki powinny dotyczyć później zarówno metafizyki, jak i teologii. Tradycyjnie tak nie jest. Według Arystotelesa fizyka zajmuje się tym, co poruszone, nie powinna mieć żadnego wpływu na naukę o bycie, na naukę o pierwszych przyczynach. To one są takim fundamentem. Nie może być tak, że zmiana w postrzeganiu nauk przyrodniczych mogłaby jakoś na nie wpływać. I teraz zastanowimy się w dzisiejszym fragmencie, jak to się ma do koncepcji Pana Boga. Najpierw chciałabym przytoczyć, jak Garrigou-Lagrange rozumie Boga. Trzeba tutaj dodać, że on broni pięciu dowodów na istnienie Boga sformułowanych przez świętego Tomasza z Akwinu. Dla niego te dowody to nie jedynie jakieś tam sposoby, które ułatwiają nam zrozumienie Pana Boga, ale po prostu dowody, czyli możemy w ten sposób kogoś, kto nie wierzy, przekonać do tego, że Bóg istnieje. Garrigou-Lagrange pisze, że trzeba, aby odwiecznie istniał pierwszy byt, jestestwo sam sobie zawdzięczający i mogący go innym udzielić. Pierwszy żyjący, pierwszy umysł, pierwsza dobrość i świętość. Inaczej w naszym świecie nigdy nie byłyby się pojawiły życie, umysł, dobroć, świętość, których istnienie stwierdzamy. Teilhard de Chardin e, używa takiego sformułowania punkt omega, co już może nam się wydawać e, zaskakujące, nawiązując tutaj do tego, że Bogu mówimy, że Bóg powiedział, że jestem alfa i omega, ale czy jednak taki punkt omega, o którym pisze Teilhard, będzie tym samym pierwszym bytem, jaki znamy z tej tradycji, e, którą mamy od Arystotelesa i świętego Tomasza z Akwinu? Czy rozumieją go tak samo?
I tutaj ja zauważam pewną taką być może sprzeczność u Teilharda, ponieważ chociaż w jednym z fragmentów on pisze, że musi jakiś pierwszy byt istnieć samoistnie, jednak później pisze, że ten sam byt podlega procesowi. I tutaj jest bardzo ciekawe. Później zobaczymy, jak to jest w, pewien sen-, w pewnym sensie podobne do Hegla, ponieważ ten pierwszy byt podlega procesowi w ten sam sposób, że się przeciwstawia samego, samemu sobie. Używa tutaj Teilhard de Chardin sformułowania, że ten pierwszy byt przeciwstawia się jako trójca samemu sobie. No i tutaj jest to dla nas zaskoczenie, jak to? Cóż to jest za sformułowanie? Z jednej strony mamy tutaj Boga, mamy tutaj Trójcę Świętą, ale w katolickiej doktrynie nie znajdujemy takiego sformułowania, jakoby Trójca się sobie przeciwstawiała. Bóg jest w Trójcy, ale relacja w Trójcy nie polega na jakimś przeciwieństwie. Tutaj to przeciwstawianie się u Teilharda jest również związane z takim procesem, więc ym, poszczególne osoby Trójcy wchodziłyby w jakieś fazy. Jest tutaj sformułowanie druga faza. I w tej drugiej fazie właśnie Bóg przeciwstawia się samemu sobie jako Trójca, więc nie jest tak, że Bóg jest odwiecznie w Trójcy, tylko pierwszym etapem, pierwszą fazą jest Bóg, a drugim etapem jest to przeciwstawienie się sobie jako Trójca. Skąd możemy pomyśleć u niego taki pomysł? Jest to również bardzo podobne do teorii Antona Gintera, który żył w latach tysiąc siedemset osiemdziesiąt trzy do tysiąc osiemset sześćdziesiąt trzy. On stworzył bardzo podobną koncepcję, to też możemy tutaj stwierdzić być może pod wpływem Hegla. Ginter twierdził, że z Boga Ojca, który jest tezą, emanuje Syn jako antyteza, a z ich obojga wyłania się Duch Święty jako ich synteza. Garrigou-Lagrange krytykuje takie rozumienie i również tym samym krytykuje Kartezjusza, ponieważ od czasów Kartezjusza inaczej zaczęto rozumieć osobę, nie tak jak za czasu Boecjusza, gdzie osoba to była jednostkowa substancja natury rozumnej. Od czasów Kartezjusza osobę rozumie się jako coś w rodzaju samoświadomości. I właśnie ten sposób myślenia niektórych doprowadził do zmiany w rozumieniu dogmatu o Trójcy Świętej.
Według Gintera Bóg poznaje siebie przez trzy osoby, które są w nim. Podmiot poznania przeciwstawia się przedmiotowi poznania, tworząc następnie równość przedmiotu i podmiotu. Samoświadomy podmiot jest pierwszą osobą, przedmiot, który siebie poznaje, drugą osobą. Następnie świadomość podmiotu i przedmiotu konstytuuje trzecią osobę. Zatem według takiej koncepcji, no, która tutaj powiedzmy, jeśli chodzi o Kościół katolicki, to będzie to koncepcja heretycka, ponieważ te trzy osoby byłyby wynikiem potrójnego aktu świadomości. W tym ujęciu natura boska również będzie ulegała potrojeniu, ponieważ będzie zidentyfikowana z inteligencją, więc nie będzie już jednego Boga. Nie będzie jednej wspólnej natury dla tych trzech osób. I jeśli się wczytamy w pisma Teilharda de Chardin, to zobaczymy, że jego rozumienie Trójcy Świętej jest bardziej zbliżone do koncepcji Gintera niż do doktryny Kościoła rzymskokatolickiego. Dlatego tutaj widzimy zależność niejako pomiędzy filozofią a teologią, bo gdzieś też w komentarzu zobaczyłam taki argument, że przecież filozofia tak naprawdę nie ma znaczenia, wystarczy wierzyć w Boga. Ale to jak my będziemy wierzyć w Boga, zależy od tego, jakie założenia filozoficzne przyjmiemy. Jeśli przyjmiemy filozofię idealistyczną, inaczej zrozumiemy Boga. Dlatego tak ważne jest to, co w kwestii metafizyki zwłaszcza mówił święty Tomasz z Akwinu. Mówiliśmy już, że w tej tradycyjnej filozofii najpierw musi być byt, a potem jakiś ruch, czy jakieś stawanie się, czy jakiś proces, ponieważ coś musi najpierw istnieć, żeby mogło w jakiś sposób się zmieniać, w jakiś sposób się poruszać. Natomiast u Teilharda de Chardin, jak już też starałam się to zasygnalizować wcześniej, ruch poprzedza wszelki byt. I tu może znaleźć się odpowiedź na to pytanie pani Edyty. Więc mamy zupełnie inne spojrzenie na metafizykę. To nie byt jest fundamentem, ale ruch. Nie to, co istnieje, ale jakiś ruch. No, ale cóż by to było? Możemy się zastanowić, jak on by to mógł rozumieć. W tekście Moja wizja świata Teilhard de Chardin pisze tak, więc to jest tutaj cytat z niego. Nawet w tych pierwotnych głębinach zasada ontologiczna stanowiąca podstawę naszej metafizyki okazuje się ważna i wiele wyjaśnia. Nawet sam Bóg w dosłownym znaczeniu tych słów istnieje przez to tylko, że się jednoczy.
Te rozważania stanowią podstawę metafizyki Teilharda. On sam o tym mówi, pisze w tym tekście. Ale jak możemy zauważyć, takie twierdzenie, że rzekomo Bóg istnieje tylko po to, że się jednoczy, no to musiałoby oznaczać, że pewien proces, pewne no właśnie to samo stawanie się, ten sam proces ewolucyjny będzie konieczny, aby Stwórca mógł zaistnieć. Więc już w tym, w tym wypadku jest to rozumienie Boga inne od tej koncepcji tomistycznej. Pan Bóg niczego nie potrzebuje. On jest odwiecznie, on jest niezmienny, nieruchomy i nie potrzebuje żadnego jakiegoś ruchu czy procesu, żeby mógł zaistnieć. Gdyby tak było, to nie byłby odwieczny, nie miałby tych wszystkich cech, jakie Bogu przypisujemy. Nie byłby tym, co w tej koncepcji rozumiemy jako Boga. Ja tutaj Was też zachęcam do obejrzenia moich wcześniejszych odcinków z cyklu Problemy filozofii, żeby to bardziej zrozumieć. Chodzi mi o ten odcinek, żebyście sobie jeszcze raz zobaczyli, co święty Tomasz z Akwinu wniósł do filozofii. Tam mówię o koncepcji aktu i możności. I jeśli się przyjrzymy tej koncepcji Teilharda de Chardin, temu jego twierdzeniu, że Bóg musi się najpierw jakoś zjednoczyć, żeby zaistnieć, to wtedy on musiałby podlegać jakiejś zmianie, czyli jakiejś możności, a to jest niemożliwe. I o tych tezach tomistycznych, o tym akcie i możności jeszcze sobie e, powiemy w, w kolejnym e, podrozdziale. Zdaniem świętego Tomasza z Akwinu dana rzecz może dopiero wtedy działać, jeśli już istnieje w sposób rzeczywisty. Odsyłam tutaj do mojego ostatniego programu z księdzem Piotrem Dzierżakiem, gdzie więcej na ten temat e, mówiłam. Natomiast w koncepcji Teilharda Bóg najpierw musi się jakoś zjednoczyć, aby zaistnieć. To znaczy, że przed tym procesem jednoczenia w jaki sposób by istniał ten punkt omega? Czy istnieje realnie? Chyba istnieje dopiero w jakiejś możności, skoro musi się najpierw zjednoczyć. Sam Teilhard de Chardin o tym wspomina i pisze tak: tym samym aktem, który ustanawia jego realność, Bóg, jak już stwierdziliśmy, utrójnia się, więc dopiero musi być coś, co ustanawia realność Boga. Otóż w filozofii katolickiej, filozofii świętego Tomasza z Akwinu, Bóg realnie istnieje odwiecznie, więc nie jest potrzebny jakiś proces, który by dopiero jego realność ustanowił. I to jest to, co teraz mówię, największa różnica pomiędzy tym, co będziemy nazywać tutaj filozofią bytu, a filozofią stawania się. Spójrzmy na to jeszcze raz Logicznie, jaka myśl z tego wynika? Musi z takiego rozumowania wyniknąć w taki wniosek, że dopóki Bóg nie jest w pełni zjednoczony, to znaczy dopóki się ten proces nie zakończy, to on nie będzie w pełni realny. Garrigou-Lagrange opisał to w zabawny sposób, ponieważ on krytykował różne koncepcje. Gdy krytykował koncepcję Ernesta Renana, napisał, że z punktu widzenia tej filozofii stawania się, odpowiedź na pytanie, czy Bóg istnieje, będzie musiała brzmieć, no jeszcze nie, jeszcze nie istnieje. Czyli kiedy ten Bóg istnieje? Co to za Bóg, który dopiero kiedyś tam w jakiejś przyszłości będzie mógł zaistnieć? Ernest Renan to był taki francuski pisarz, który najpierw chciał być księdzem, ostatecznie porzucił seminarium, podobno pod wpływem właśnie filozofii Kartezjusza stał się sceptykiem. Później jego dzieła, między innymi Żywot Jezusa, trafiły na indeks ksiąg zakazanych, więc jest to bardzo ciekawe. Może kiedyś jeszcze do tego nawiążemy, aczkolwiek jeśli mamy wśród słuchających kogoś, kto o Erneście Renanie wie coś więcej, chciałby się podzielić w komentarzu, to jak najbardziej piszcie. No i tu pojawia się problem, ponieważ jak już popatrzyliśmy od Arystotelesa, to wszystko było poruszone, więc potrzebny był jakiś byt nieporuszony, który by wprawił wszystko w ruch. Jeśli Bóg Teilharda ulega jakiemuś procesowi, to co jest przyczyną tego procesu? Czy byłby jakiś drugi inny byt, drugi inny Bóg? Jak to wytłumaczyć? Teilhard stwierdza, że ten Bóg jest poruszany sam przez siebie, utrójnia się, czy też przeciwstawia samemu sobie. Ale takie rozwiązanie jest sprzeczne wyraźnie z koncepcją świętego Tomasza z Akwinu, który wnioskował, że nic nie może być w stosunku do tego samego ruchu jednocześnie poruszającym i poruszanym. W związku z tym nic nie może poruszać samego siebie. Nic nie może być swoją własną pierwszą przyczyną. Zatem też jak to wszystko rozważamy w, tym, w takim duchu, dochodzimy do wniosku, że Bóg musi być bez przyczyny, musi istnieć odwiecznie. I przeczytam wam teraz, jak Garrigou-Lagrange tłumaczy to zagadnienie w książce Opatrzność oraz ufność w Bogu, dlatego że cytaty z tej książki bardzo są proste. Jeżeli krew w żyłach zwierzęcia krąży, czy to nie dlatego, że ją skurcz serca porusza? A w człowieku, jeżeli ręka porusza się, czy to nie z tego powodu, że porusza nią wola?
Zaś wola z kolei jest poruszana, jeżeli przychodzi od niepewności celu do określenia jego, czy nie musi być w ruchu wprawiana przez przedmiot, który ją pociąga, przez dobro zatem? Czy wystarczy, by dobro to jej było wskazane, czy nie musi ona skierować się doń lub być do niego skierowana? W rzeczywistości kieruje się ona ku środkom, dlatego że wpierw chce celu, lecz kiedy idzie o pierwsze chcenie celu, jak w początkach naszego rozumnego życia lub z rana, gdy się budzimy i chcieć zaczynamy, czy nie jest konieczne wyższe poruszenie, które by wprawiło w czyn naszą wolę, które by ją przeniosło ze stanu spoczynku, z bezczynności do aktu pierwszego, czyli do przyczyny aktów następujących? Jest w akcie tym coś nowego, co wymaga przyczyny. Wola zaś nasza tej nowej doskonałości jeszcze nie posiadając, nie mogła sama jej sobie nadać. Większe bowiem nie płynie z mniejszego. E, dlaczego akurat czytam ten fragment? Otóż u Teilharda mieliśmy coś mniejszego, co poprzez proces staje się większą doskonałością. Od punktu alfa do punktu omega, tak u niego wygląda ten ewolucyjny proces. Dla takiej tradycyjnej metafizyki tomistycznej jest to coś po prostu absurdalnego. W metafizyce tomistycznej, jeśli coś jest w ruchu, przyczyną tego ruchu musi być coś innego, ale takich przyczyn nie można mnożyć w nieskończoność, a zatem musi istnieć pierwszy byt, który porusza inne byty, a który sam w sobie jest nieruchomy. Może się pozornie nam wydawać, że to, co znajduje się w ruchu, jest doskonalsze od tego, co nieruchome. Więc jak my mamy rozumieć tą nieruchomość Boga? Przecież wydaje się nam, że właśnie jakieś, też z tej, z tej perspektywy wychodzi ta filozofia stawania się, czy też filozofia procesu, że przecież proces stawania się, jakieś, jakaś aktywność, jakieś ruszanie się jest doskonalsze niż bezruch. Potem zobaczymy również, jaki miało to wpływ na odrzucenie na przykład kontemplacji, zakonów kontemplacyjnych, na takie cały czas wychwalanie właśnie tego ruchu. Garrigou-Lagrange tak pisze o tym, że ta nieruchomość to nie jest nieruchomość bezwładu, czy też bezwładnego ciała, ta bowiem od ruchu jest niższą. Jest to nieruchomość czynności najwyższej, która niczego nabyć nie może, Albowiem sama przez się i od razu posiada wszystko, co mieć może, a jest przy tym zdolna tę pełnię obfitości na zewnątrz przelać. I tak marynarze na statku zdążają do swych zajęć, to w tę, to w inną stronę. Kto jednak nimi kieruje i kto nimi porusza? Oto kapitan, który nieruchomy stoi na pokładzie i który umysłem swym i wolą duchową spełnia czynność. Kontemplacja nieruchoma prawdy nieskończenie bardziej jest żywa niż ruchliwa działalność. Nieruchomość pierwszego poruszającego czynnika nie jest nieruchomością głazu. Jest to nieruchomość oglądania i miłowania najwyższego dobra. Hmm, bardzo ciekawe przemyślenia. Kontemplacja nieruchoma prawdy nieskończenie bardziej jest żywa niż ruchliwa działalność. I to jest to, o czym my tak wcześniej, tak teraz zwykle zapominamy, że kontemplacja, modlitwa może mieć większą wartość niż jakiś aktywizm, niż jakaś działalność. Widzimy zatem, że taki Bóg pojęty przez Garrigou-Lagrange'a jest niezmienny, nie podlega żadnemu działaniu. Pierwszy byt nie może być w procesie jednoczenia się, ponieważ nie podlega on żadnym zmianom. Jest czystym aktem. I dlatego w kolejnym rozdziale, jeśli czegoś nie zrozumieliście, to się nie przejmujcie i tak bardzo się cieszę, że prosiliście o to i że tego słuchacie, ale mam nadzieję, że to wam się już to trochę rozjaśnia, że tutaj mamy proces, tutaj mamy byt, który jest niezmienny. I żeby to zrozumieć, e, trzeba sobie omówić koncepcję aktu i możności. To właśnie zrobimy wkrótce, gdy będziemy omawiać kolejny podrozdział, czyli za tydzień. Ja już dzisiaj się z Wami żegnam. Będę Wam wdzięczna za komentarze, za wszystkie uwagi, za wszystkie pytania. Ostatnio dużo filozofii, ale jeśli macie jakiś pomysł na ten program czwartkowy, który dotyczy różnych zagadnień, to również możecie swoje pytania, swoje uwagi, swoje propozycje pisać w komentarzach. Jeśli jeszcze nie subskrybowaliście, to koniecznie subskrybujcie i kliknijcie dzwonek, żeby dostawać powiadomienia o kolejnych programach. Bardzo serdecznie Wam dziękuję. A przypominam, że książkę, którą omawiamy, Tomizm Garrigou-Lagrange wobec wizji filozoficznej Teilharda de Chardin, możecie dostać w księgarni, możecie zakupić w księgarni Tedeum, Capital Book Freedom, albo jeśli zechcecie wesprzeć mój kanał, kwotą powyżej stu złotych, wtedy dostaniecie ją ze specjalną dedykacją i to jest tylko w czasie, gdy trwa ten program, więc przeczytajcie sobie pierwszy przypięty komentarz i tam jest wszystko, wszystko opisane, co i jak. Bardzo serdecznie Wam dziękuję.